Zostałeś oficjalnie odpicowany na driftkarta. Siemaneczko, witam was serdecznie. Właśnie w tym momencie, już za chwileczkę, za momencik, oficjalnie, jak ja to mówię, przyjedzie dwóch klientów po dwa driftkarty. I dzięki temu, że stoją tutaj dwa driftkarty, mogę wam pokazać co, jak, gdzie i kiedy i jak to w ogóle wszystko wygląda. Ja wiem, że Strzelecki kupił za 900, ale na pewno on sam by przyznał, że to się nijak nie ma do tego, co widzimy tutaj. Więc tak, rozpocznijmy od tego, że każdy driftkart wychodzący ode mnie jest na ramie profesjonalnej, czyli na ramie lekkiej, bez żadnych tutaj tych takich dziwnych obudów, orurowań, jakichś takich szmerów, bajerów, które w kontakcie z drugim gokartem powodują jego zniszczenie. Druga sprawa jest taka, że zawsze są ładne, długie wahacze, w sensie, że to kółko jest dosyć mocno odsadzone. Tutaj w ogóle wyjątkowa sytuacja, bo są piasty na trzy śrubki, więc ogólnie jest to już troszeczkę lepszy tuning. Nie w każdym driftkarcie tak jest, ale uwaga, ja nie jestem taki, żeby ściągać graty z tych driftkartów i je handlować, więc jeżeli do wózka były takie właśnie oto elementy, to takie elementy razem z tym wózkiem do Was idą. Więc jeżeli by tu ktoś zostawił na przykład chłodnicę od dwusuwa, która by wyglądała fajnie, a jest warta powiedzmy ze 300, to i tak by tutaj została, żeby to wyglądało spoko. Naklejka mocy nam daje, dokładnie ile naklejka nam mocy daje. Sprzęgło odśrodkowe. Oczywiście wszystkie części możecie dostać u Artura Sitarka, Mini Bike Gokart Polska. Współpracujemy z nim od lat, więc dostaniecie u niego po prostu wszystko. Łańcuchy, zębatki, koła. Co ciekawe, dostaniecie u niego koła kompletne do gokarta. To jest niestety czarne złoto, więc trzeba się liczyć z tym, że są koszty, ale warto jest takie koło mieć, bo zawsze jakiś krawężnik może nas z tego koła pozbawić. No dobrze. Jak widzicie, staram się, żeby zawsze były plastiki kompletne, oryginalne, żeby elementy wszystkie jakoś ze sobą współgrały, żeby było cacy. No ten fotel, z fotelami jest różnie niestety. No tu muszę wam powiedzieć, że z fotelami jest różnie, bo fotele niestety w większości wydają się być za małe na każdego z nas, no bo rajdowcy raczej nie ważą 120 kg, tylko są, że tak powiem, chrupkami, którzy mieszczą się w fotelach wąskich. Więc Niekiedy jest taka sytuacja, jak na przykład w tym gokarcie, że fotel stąd musiał pójść wek, a musiałem zakupić drugi. I to już niestety są koszty, których ja nie dokładam do driftkarta nikomu, tylko to są niestety już jakby moje straty, bo tamten mały fotel przyda mi się dopiero za jakieś 5 lat, jak jakiemuś dzieciakowi zrobię jakiegoś goksa. Klocki hamulcowe zmienione, układy poodpowietrzane. Jak widać, no tu na przykład widać, że jest mojego stylu rzeźba, ale już Wam tłumaczę. Klocki do gokarta, jest ich milion rozmiarów, dostępność jest żadna praktycznie, bynajmniej po tylu latach szukania, no nie znalazłem ich jakoś bardzo dużo. A to, co widzicie, to jest klocek od Skody Felicji? Faworit? Coś takiego, jakiś taki ten sporej wielkości klocek i po przycięciu go mniej więcej, żeby pasował w miejsce starego klocka i nawierceniu dwóch otworów i nagwintowania, żeby odciągi do hamulca, tak zwany powrót, działał prawidłowo, to wtedy wymiana takiego klocka kosztuje nas 100 zł na 4 komplety, a nie 100 zł za jedną sztukę, czy tam powiedzmy 200 zł za jedną sztukę, jeżeli by w ogóle były. Więc warto jest takie patenty wprowadzać. Ważne, żeby były bezpieczne, ale myślę, że będzie jak najbardziej ok, jeżeli tylko będzie wszystko działało. No dobrze, chłopaki dali znać, że będą za 15 minut. Mogę jeszcze Wam pokazać bardzo ważny szczegół. Jeżeli chcecie być bezpieczni i dobrze się czuć w swoim gokarcie, to takim drobnym szczegółem są takie oto elementy jak podstopnice. Tutaj one są zrobione z takiego profila, bo to tylko i wyłącznie chodzi o to, żeby pięta miała oparcie. Bardzo dużo gokartów tej pięty w ogóle nie ma gdzie oprzeć, więc często ludzie jadą i naciskają i hamulec, i gaz naraz. To jest absolutnie niezdrowe dla sprzęgła, w ogóle nie jest potrzebne w naszym sporcie, a w momencie, gdy ładujecie na przykład w drugiego gościa, to oparte pięty powodują, że razem z trzymaniem się kierownicy przyjmujecie taki strzał bez problemu. Jeżeli nie ma pięty opartej, to naciskacie na gaz i hamulec naraz, psując sobie po prostu maszynę podczas wypadku. Jeszcze bardziej oczywiście, jeżeli w ogóle cokolwiek się zepsuje, bo zazwyczaj to się tylko te noski powgniatają, czy coś tam się delikatnie skrzywi. W najgorszym przypadku ewentualnie drążek. No i dobrze, skoro jesteśmy przy drążkach, to ostatnie informacje, które powinny Was mocno zainteresować, to są tak zwane różnice, o które często mnie pytacie, różnice w układach kierowniczych. Jak zrobić skręt? Zobaczcie tutaj. Tu na przykład nie dołożyłem w ogóle żadnej blaszki, bo zazwyczaj tak to wygląda, że dokładamy blaszkę, która wydłuży to mocowanie jakby, przeniesie mocowanie dalej, dzięki czemu jest większy ruch na kierownicy, na tym wahaczu, dlatego więcej uzyskamy skrętu. Ale czasem się nie da, bo na przykład chociażby tak jak tutaj bak dosyć mocno przeszkadza, lub czasem Dzień dobry, Elu! Lub czasem ta oś nie współgra po prostu z osią mocowania drążków, przez co nie da się uzyskać tutaj skrętu, a trzeba go uzyskać skracając stąd tutaj, czyli skracając na wahaczu. To jest jedna taka sytuacja, a sytuacja standardowa wygląda w ten sposób. Mamy po prostu przedłużoną blachę na mocowaniu do kierownicy. To mocowanie zostaje w standardowym miejscu, dzięki czemu skręt uzyskujemy. O Jezus Maria, taki. No, zacny skręt, jak nie wiem co. Klienci będą zadowoleni. No dobrze. Chłopaki już za chwilkę przyjadą odebrać maszyny, a ja w tym czasie wam powiem, jaki jest tak naprawdę cel całego tego filmu. Dzień dobry. Niespodzianka, jest Silva. No i teraz słuchajcie, co się wydarzyło. Założyłem maglownicę. Założyłem maglownicę, dorobiłem do tego drążki. Przegub. Patrzcie na to. Uwaga. Usytuuję się tak, żeby było widać mniej więcej, co jest 5. Patrzcie. O, uwaga. Jezus Maria. Jeszcze trzeba dokręcić dalej. I tak. Ciach, ciach, ciach. Zobaczcie, ile tego kręcenia tu jest. Uwaga. No. Więc tak. Jest złoty 70 obrotów w jedną stronę i złoty 70 w drugą. Mocno się przyłożyłem do zrobienia skrętu i okazuje się, że przesadziłem, bo zrobiłem tak delikatne to kręcenie kierownicą, że ciężko jest w ogóle wyczuć cokolwiek, jak tym jeździć, ja pitole. Powiem wam, że trzykrotnie byłem w krzorach, próbowałem dzisiaj po raz kolejny. No ogólnie stwierdzam, że tak, mit pod tytułem maglownica w Goksie nie jest jakiś super fajny. Spróbuję nagrać zaraz z głowy cokolwiek, jakąś przejażdżkę, żeby było <clears throat> wiadomo, co jest 5. Momento. No dobrze. Mocujemy GoPro tak, żeby było jak najwięcej widać, co ja robię kierownicą. Odpalamy dziada, zamykamy warsztat i jedziemy na małą... Oj! Na małą przekarówkę po ośce. A wy obserwujcie, ile się trzeba nakręcić kierownicą, jakie są reakcje, bo z kasku to pewnie i tak mało co będzie słychać. Wachy nie mam za dużo i też nie będę hałasował, więc przejedziemy, zrobimy to szybciutko.
No dobra. Tu muszę się trochę zmieścić, ale jest okej. Sorry, że krzywo kiera, ale regulowałem jeszcze na szybko. O, tyle co miałem ruchu, to to w ogóle nie działa. No dobra, uwaga, patrz. No właśnie. Strasznie nerwowo jest. Trzeba się nakręcić strasznie. Trzeba być reakcja gwałtu. No, to jest jakby zbyt duży luz. I ja nie czuję się w ogóle pewnie w tym teraz. Uwaga. O, właśnie, o to chodzi. To jest totalnie nie do opanowania. Masakra. Nie, to jest totalnie bez sensu. Nie prowadzi się w ogóle. Gaszę i niestety nawet nie będę robił dalszych testów. Bo to naprawdę nie ma sensu. To jest zbyt nerwowe zachowanie. Kierownica wraca tylko do połowy, no może jeszcze kawałek, więc gdzie ją złapać i jeszcze idealnie dokręcić i podnieść. Drifter nie może walczyć z kierownicą, więc zdecydowanie będzie lepiej, jeżeli jest tylko taki obrót. A tu już naprawdę nie ma co, jak tego zniwelować. No cóż, wydaje mi się, że temat został rozstrzygnięty i rozwiany. A, dobra. Się okaże, że jechałem z otwartą klapką, to wszystko szlak trafi. Ajeja. Ja i kurwa YouTube jeb.
I siatka.
Co jest?
Nie, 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 nie. Tylko nie przy aucie. Hej.
Nie, nie pozdrawiam.
No i co?
Nie pozdrawiam. Po prostu.
Całkowicie, nie?
Tylko tyle mam do powiedzenia.
Tragedia po prostu.
Zdejmij to po prostu.
No.
Nie da się tym prowadzić. W ogóle. Zero. Zero jakiejkolwiek, co ja bym chciał.
Puchary nowe.
Wyjebane ma we mnie.
<laughs> Takie właśnie są emocje. Takie emocje są połączone z maglownicą, więc informuję was wszemi wobec, że może i magiel tak, ale tylko i wyłącznie, który zwiększy na przykład o 10, 15, może 20% obrót kierownicy, nic więcej. Także biorę się za demontaż.